Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak się robi balsam do ust. To tak, potrzebna nam będzie wazelina biała, kosmetyczna, z Ziai najlepiej. Wazelina biała kosmetyczna. Będą nam potrzebne cienie do powiek, łyżka, łyżeczka i jakieś opakowanie, do którego będziemy mogli wrzucić no, nasz eksperyment, tak bym. Ja akurat wzięłam korek, ale to może być jakieś pudełeczko od balsamu do ust, różne rzeczy. Bierzemy puste pudełeczko, tak? Bierzemy wazelinę, nabieramy do niej łyżeczką i teraz musimy to obskrobać. Ok, kładziemy wazelinę, bierzemy cień. <clears throat> Oczywiście ten cień musi być rozkruszony. Wiecie, jak rozkruszony, tak brać o ten. <clears throat> Wsypujecie trochę tego do wazeliny. Tak to wyszło. No i wstawiacie na 2 godziny do lodówki. No i lajkujcie, subskrybujcie i oczywiście łapki w górę. Pa!